Okej, robię Explorera, Forda Explorera u gościa. Arab. <laughs> A tu w ogóle to jest Section osiem, tak się nazywa. Opowiem wam o tym e, może później. Powiedzmy tak, że same murzyny tu mieszkają. I kurde, gościu ma Misfire. Na dwóch cylindrach ma Misfire. O pierwszym i drugim. Wyciągnąłem świecę, odpaliłem, no i niby iskra jest na jednym i na drugim. O, nie chciałbym wymieniać wtrysków, bo to i trochę roboty. Chociaż nie, tutaj z przodu nawet nie ma roboty. Robota się zaczyna, jak trzeba na, na tych od czwartego do szóstego wymieniać. Na pierwszych trzech jest ok. Ale patrzcie, jaki miał filtr powietrza. Tak, o z tej strony. Taki ma filtr powietrza, więc jadę po filtr powietrza na razie. No i, i najwyżej kupię te dwie świece jeszcze. Tak, wiecie, no iskra jest, nie? Ale iskra może być słaba. Tak, z tego co czytałem, ludzie mówią, że cewki bardzo rzadko siadają. No nie wiem, te świece to jest iskra, to jest. Myślę, że to powinno być ok. Stawiałbym raczej na, na wtryski, ale no kurde, to powietrze to też to nie jest kurwa żart. Tak dojebany filtr powietrza. Może być, że nie ma odpowiedniej mieszanki powietrza z paliwem. Zobaczymy, wymienię mu to. No nie dam rady nagrywać, bo koleś wisi nade mną. Nie ma pojęcia nic, zero, nie wie co się dzieje, ale, ale wisi nade mną cały czas. Także jadę do sklepu po filtr. Kurwa, zagrodzili tych murzynów w klatce i tak wychodzą i kradną. Nie ma jak wyjechać, jest jeden wjazd na to pieprzone osiedle. No, a jeśli już chodzi o te Section osiem, to jest po prostu o tych, co nie stać, to im państwo e, wysyła i tutaj państwo im płaci za to, o, za te mieszkania. I no oni sobie jeżdżą o Challengerami. W dupie mają wszystko. O, nowy Jeep. Ale na mieszkanie ich nie stać, państwo im musi płacić, nie? Także tak to wygląda. O. I, I to jest najgorsze, że oni budują to w dobrych okolicach i wpuszczają później małpy do dobrej okolicy i myślą, że małpy wyjdą na ludzi. A nikt nie doszedł do tego, że po prostu z dobrej okolicy robią kurwa syf.
Okej, koleś jedzie się przejechać, bo jest problem. Wymieniłem te świece i filtr i dalej tyrkocze, ale nie ma check engine, bo skasowałem mu kody i nie ma. I powiedziałem, że się przejechał, czy aż wyskoczy check engine. No i pojechał. <laughs> No nie wiem, i pojechał koleś, czekam znowu, bo wykasowałem kody. Wymieniłem mu ten filtr powietrza, dwie świece, no bo to są najtańsze rzeczy. Ale no nie, iskra była. Przyłożyłem śrubokręt, wziąłem taki długi śrubokręt, to czuć, że wtryski jakby tykały. O, nie mam stetoskopu i nie mam, kurde, zostawiłem w garażu. Nie myślałem, że mi to będzie potrzebne. O, ten do mierzenia kompresji w cylindrach, a przydałoby się tutaj zmierzyć. Jest tak gorąco i taka wilgoć, kurde, leje się ze mnie, nie mogę. No nic, czekam, aż przyjedzie i zobaczymy, bo zmieniłem cewki, bo ma Misfire na drugim cylindrze. <clears throat> Ale i ma od cewek D i E niby, ale D i E to wychodzi czwarty i piąty tam z tyłu, a nie ma Misfire, nie pokazuje na tamtych dwóch. No i, i czekam, aż on tu wróci i zobaczymy teraz, czy będzie Misfire na, dalej na drugim. A najlepsze jest to, że kodu od cewki na drugim nie ma. Tylko jest Misfire. A, a, na, a D i E to jest tak jakby czwarty, piąty cylinder i tam nie ma Misfire, tylko jest kod od y, cewki. Kurde, porąbane to wszystko. No nic, ale trzeba jakoś dojść do tego, no. O, jest. Przyjechał. Tu mam kody. Na początku było na dwóch cylindrach, teraz już nie ma na dwóch, jest na jednym. Ale kurde, zmieniłem cewki z drugiego na trzeci, nie było check engine i dalej jest Misfire na drugim. Czyli to nie jest cewka i jest nowa świeca i cewka jest z trzeciego i dalej jest Misfire na drugim. Podejrzewam wtrysk. Ale ręki sobie uciąć nie dam, ale no jeszcze kompresję by pasowało zmierzyć. Ale chodzi jak traktor. I wentylator nie gaśnie w środku. No i dalej jest cylinder dwa Misfire. Misfire detected on startup. Misfire na cylindrze drugim. Pierdolę, wyciągam ten wtrysk.
Okej, jadę do domu po tester kompresji. Już naprawdę, naprawdę nie mam po-, podmieniłem wtryski, wiecie, podłączyłem je w ogóle do tego mojego a, testera, no i no tak leją, jak, jakby lały trochę, ale obydwa tak samo. I zamieniłem pierwszy z drugim wtryskiem i dalej jest kurwa kod, dalej jest kod na drugim cylindrze, a wtrysk jest z pierwszego. Także i to, i to straszne stukanie silnika, no podejrzewam najgorsze, ale to dopiero wyjdzie, jak tester kompresji podepnę. Okej, jestem przy Fordzie, bo go wam jeszcze w sumie nie pokazywałem dzisiaj. To nie jest EcoBoost, to jest wolno ssąca szóstka, V sześć. Tego jeszcze nie przypinałem. I jeszcze te blaszki muszę pozakładać na wtryskiwacze. Widzicie, tutaj cewkę przełożyłem z tego tu, tu i tu jest nowa świeca. Tu kodu już nie mamy, tu była chyba cewka niedopięta w ogóle. A <clears throat> tu, tu mamy Misfire, a wtrysk przełożyłem też już z pierwszego na drugi. No i testowałem i było ok, dlatego sprawdzam kompresję. Podejrzewam najgorsze, ale no a jak nie to, to nie mam pojęcia już, bo wszystko mówię zrobiłem. No, nowa świeca, wykręciłem, nie pomogło. Wchodzimy teraz tym. Mógłbym kamerą wejść, ale po co? Zmierzymy kompresję, tester mam w samochodzie. <laughs> Mam nadzieję, że to to, bo jak nie to, to ja już naprawdę nie wiem. Mam wielką nadzieję, że to i że miał nauczkę, bo ja myślę, że on olej tak samo zmieniał, jak i dbał o cały ten samochód. Tyle. No co jest? Kurwa, co za tester.
Okej, witam w niedzielę rano. Jedziemy do Forda wymienić mu sześć świec i sześć cewek. O, nie wiem, jak widzieliście, zepsuł mi się ten e, mój, kurde, miernik od ciśnienia w cylindrach. O, ale już mam nowy. Już mam nowy. Przyszły mu te cewki, bo on sobie zamówił wtedy. I no, nie wiem, wymienię mu to i zobaczymy. Nie mam pojęcia. O, i wiecie, bo zaraz jakiś ktoś tu będzie pisał, że kompresję się mierzy tylko... Bo kompresję tak, żeby zmierzyć kompresję dokładnie ile ma silnik, to trzeba by było... Mm, wy, żeby, nie wiem, wiem, że tam się no, pompę paliwa odpina, żeby nasuło, żeby silnik nie chodził, żeby nie mógł odpalić, e, czyli chyba się wszystkie świece wykręca i, i, i żeby w ogóle silnik nie mógł odpalić i wtedy zmierzymy kompresję taką, jak ma, jak ma być. Ale na chodzie, tak jak ja mierzyłem, tak ja zmierzyłem trzy cylindry, nie wiem, czy wszystko nagrałem, trzy pierwsze cylindry, o to chodzi, że kompresja ona będzie niższa, ale żeby nie było więcej niż dziesięć procent różnicy na każdym cylindrze, powinienem na wszystkich sześciu zmierzyć, no ale tam do tyłu nie ma dostępu. O, także no nie wiem, jadę dzisiaj, wymienię mu te <coughs> może, bo czasem jak skasuję kody, to pojawia się ten cały czas Misfire na drugim, ale wymieniłem już e, kurde e, świecę, cewkę podmieniłem z, z, chyba z trzeciego, tak, i wtrysk z pierwszego, kompresję zmierzyłem, no i nie ma nic więcej do tego, żeby był Misfire. O, a czasem właśnie jak skasuję kody, pojawia się, już chyba mówiłem to, że pojawia się D i E, czyli tak jakby te tylne e, od cewek, że ignition coil D i E to jest chyba czwarty i piąty, czyli one z tyłu są. Może jakoś to jest powiązane, no, no nie wiem, no najlepiej wymienić wszystko i, i wtedy będziemy wiedzieć, czy pomogło, czy nie. Jeszcze, <coughs> przepraszam, jeszcze taki fajny stetoskop sobie kupiłem na baterię ze słuchawkami. Jak, jak coś pójdzie nie tak, to będziemy słuchać, skąd to kurde puka. Dobra, widzimy się na miejscu, może uda się coś dzisiaj nagrać. Dobra, gościu mnie zostawił, bo tu jest troszkę rozkręcania, ale on trochę jeździł i chcę zobaczyć teraz, jakie, jakie, kurde te, jakie kody wyskoczyły. Czy właśnie które cewki, co, o, a tutaj są nawet świece Motorcrafta, kurde, fordowskie, oryginalne. Co prawda cewki to China, China, ale powinny robić chyba.
To jest takie grubo China. Ale świece dali Motorcrafta. No to, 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 to ładnie z ich strony. Znaczy jedna mi już spadła pod fotel. Dobra, a pod, podepnijmy komputer, od tego zaczniemy. Czasem to nie jest takie wszystko proste, jak się komuś wydaje. No i po prostu trzeba, trzeba trochę czasu nad tym spędzić. Widzicie, ja wymieniłem wszystko, pomierzyłem kompresję i, i ciul wie, co go boli. O, bez, bez hamulca, start. <clears throat> Dobra. Jestem bardzo ciekawy, jakie kody mamy. Czy jest tylko drugi, czy wyszły też te cewki inne? Ja myślę, że to wszystko może być powiązane. I wentylator się mu nie wyłącza. On ma wyłączony nawiew tutaj na off i, i tak wentylator sobie dmucha na szybę. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Czy może ten moduł też P C M podobno. No dużo tam rzeczy może być, ale nie.
About it when I see you again.
Misfire.
We've come a long
<clears throat> Już widzę, że jest Misfire na startup i Misfire na dru-, o nie, mamy więcej. Random Misfire detected. Cylinder dwa. Cylinder sześć. Tego jeszcze nie było. Misfire detected with low fuel. Ale że tu jest low fuel, czy Misfire detected on startup? No ale z O B D mamy random misfire i cylinder dwa misfire. A to rear park lamps output. To mnie nie interesuje, mnie interesują te tutaj. To jest ciekawe. P zero trzynaście, trzysta trzynaście. No i trzeba googlować. O, o okej, to po prostu, że ma mało paliwa. To o to chodzi. Mógł zatankować. <laughs> Dobra, wyłączamy komputer i bierzemy się za mechaniczną robotę.
Okej, trzeba ściągnąć to całe. Czyli to e, throttle body też musimy ściągnąć, to trzeba odpiąć baterię. Okej, dobra, już wiem, co mnie trzyma, bo już odkręciłem tutaj te wszystkie śrubki dookoła i gdzieś tam z tyłu jest jedna śrubka, którą trzeba wykręcić. O, to tamta chyba, co jest taka biała jakby. Dobra, nie było tak źle, jak myślałem. A, troszkę oleju tu widzę w intake'u. Ale to chyba jak się nie ma tego oil catch can, to zawsze coś tam będzie. Teraz mamy dostęp do trzech tamtych tu już wymienione. Teraz te z tyłu. I montujemy wszystko z powrotem. Myślałem, że będzie gorzej. Naprawdę. A czterdzieści minut do tego momentu mi zeszło i to jeszcze tak musiałem popatrzeć na YouTubie, tu ktoś zadzwonił, tutaj coś, także a, mógłbym to robić na co dzień. Widzę z tych sensorów, tu się sączy, tam się sączy i kurde, i, i ten Marcin mówił, że u niego w Fordzie Edge'u też się sączy. Także to jest chyba jakaś wada Fordów. A nie wiem, coś z O-ringami. To na pewno będzie O-ring na tym do wymiany. Dobra, i mamy wszystko wymienione. O, także bardzo ważne, jakby ktoś robił na tych chińskich coilach, ciężko te wtyczki wchodzą. Trzeba bardzo mocno pchać, aż usłyszymy taki klik i dopiero wtedy wsadzamy to. Bo jak nie usłyszymy takiego klika, to może być ciężko. Może być ciężko. No mam nadzieję, że problem będzie rozwiązany, bo mówię tutaj, jak nie, no to co? Kable? Kompresja na tych trzech jest taka sama. Nie dam rady teraz, jak odpalę, to będzie milion kodów. Tu jest wszystkie sensory podpinane, vacuum leak, wszystko wyskoczy. Także hmm. Nie wiem w ogóle, jakby tak naprawdę ktoś by chciał sprawdzić kompresję na tamtych trzech cylindrach z tyłu. Jak to zrobić? Nie mam pojęcia. No chyba tak jedynie teraz odpiąć właśnie y, w ten bezpiecznik od pompy paliwa i, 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 i jakoś tak kręcić, no i żeby nie odpalił. Tak pewnie kody wyskoczą, ale kompresję powinniśmy być w stanie sprawdzić, tak wiecie. Ja nie jestem mechanikiem, ja mu mówiłem, że ja tego nigdy nie robiłem, chcesz, to mogę spróbować, no ale wiecie, jak mu serwis powiedział kilka stów, pewnie ze trzy stówy za wymianę, nie mówił dokładnie ile, powiedział, że couple hundred, no to Woli mi dać małą część tego, nie? A, a, a to nie jest nic ciężkiego, wiecie, no, to zależy co. To, co w Eclipsie robiłem, to komuś bym nie robił za... No nie, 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 to ja wiem, że ja do tego się nie nadaję, no ale wymiana świec i cewek to jest... To nie jest czarna magia. Dobra, szybka przerwa na papierosa i składamy resztę. Dobra, jeszcze mi została tutaj e, rura, ale trzeba zobaczyć, czy wszystko pospinałem. Tam wężyk założyłem z tyłu, tutaj też. Tu był sensor, to i sensor. Tamtą śrubkę z tyłu wkręciłem. O, tu sensor wpiąłem, to wpiąłem. O, wiem czego nie wpiąłem tutaj. O, tu jest taki kołek. To ma wejść tu. Ok. No i chyba to wszystko. Chyba to wszystko, także zostało nam to. To jeszcze trzeba swój podpis zostawić, tu inicjały. Podpis zostawiamy, że ja tu byłem. Dobra, podpis zostawiony. <laughs> Nie, oczywiście bez przesady, jak ktoś chce detailing silnika, to zapraszam, zrobię, ale, ale po prostu, żeby takiego syfu nie zostawić, to mam taki płyn do plastików. Zawsze to lepiej wygląda, jak... Chociaż mówię, chociaż tak, o mówię, nie będę tu przecież opaski czyścił ani tych ząbków, bo nikt mi za to nie płaci, ale przetrzeć tak, żeby nie było tego kurzu, żeby było widać, że ktoś tu był, nie? No muszę się przyznać, że stresik mam. Czy to naprawiło, czy nie. O, tylko skasuję kody, żeby nie było. Wszystko, co było wcześniej, to usuniemy i... I, i, i zobaczymy, co się pojawi. Zaraz odpalamy. Dobra, te wszystkie kody proszę mi wyczyścić. Dobra, zobaczmy. Odpalanie. Ale czemu on tak tyrkocze dalej? Głośny jest, ale... Ale silnik już równo pracuje, widzicie? A był tylko na drugim. Czyli czasem trzeba po prostu wszystko wymienić. Przejedziemy się jeszcze. Dobra, koniec. Przejedziemy się, zobaczymy jak jeździ. Nie rozumiem jeszcze tego wentylatora. Wyłączamy tu i on dalej dmucha.
A C. On nie ma ochładzanych foteli, tylko podgrzewane, a ja mam, a ja mam ochładzane u mnie w Fordzie. O kurde, gościu przyszedł. Nie no, chodzi maszyna. Objadę to osiedle dookoła. Myślę, że już po problemie, tylko chyba ma gdzieś tłumik dziurawy, albo on taki ma być z natury głośny. Nie wiem, jak te tłumiki w tych, bo to, to nie jest EcoBoost, to jest bez turba, to jest wolno ssąca szóstka, V sześć. Ale chyba wszystko dobrze. Oj, murzyny, murzyny. No jeszcze mi wjedź przed maskę. Nie no, super chodzi, ale fajnie to chodzi, nawet jak bez turba, to jest okej ten Ford. Tylko tak głośno, nie wiem, czy wy słyszycie? Mi się wydaje, że za głośno. Dobra, naprawiony. Check engine nie wyskoczył jeszcze. Ostatnio to po trzech metrach wyskakiwał. Także wszystko gra już teraz. On mówi, że zawsze był taki głośny. Nie wierzę. Nie, bo to dochodzi z przodu auta ten dźwięk. Yeah, go for a ride. <laughs> Za głośny jest. Za głośny. Dobra, ja sprzątam swój burdel. On się mnie pyta, bo dałem, wiecie, bez zapalania, nacisnąłem start, żeby zapłon włączyć. Się pyta, czemu check engine się świeci. A ja mówię, no bo zawsze się świeci. Jak, poje, jak odpalisz samochód, to zgaśnie, ale tak jak masz na zapłonie, no to a, zawsze się kontrolka świeci. Kontrolnie, czy się świeci. Także o, to wszystko do kosza, a ja mu tu ostatnio dwie świece kupiłem. To są te, to są nowe świece, na których on pojeździł przez weekend. Także ja je sobie schowam. A reszta idzie, idzie do kosza. O, taki zestaw mógłbym polecić każdemu. Powiem wam, super są te. One się blokują na te takie zaciskowe opaski. Zaciskamy sobie na opasce i one się blokują.
Super sprawa. Ja wiem, że tu zaraz napiszę jeden z drugim, kurwa, on to rękami zaciska i ściąga, wiem. Srać też możesz e, na zewnątrz, pod blokiem, a jednak srasz w kiblu, bo jest do tego przystosowany. Tak samo te opaski, naprawdę, jak ktoś, ktoś robi, to fajna sprawa, bo sobie zaciśniemy, możemy je zostawić i... Bo ja próbowałem... O, sorry za ten burdel, ja pierdolę, muszę posprzątać. Ja próbowałem tym, ale to jest niewygodne. Tymi zaciskamy, blokują się i ściągamy rurki. O, wrócił. Ale coś jest coś z wydechem, ale to już... A, jemu to nie przeszkadza chyba. Uh, can you give it some gas a little bit? Leżę w jakichś szczochach, śmierdzi, kurwa. Tu gdzieś przy tym tłumiku, tak jak i w tym białym aucie. To, to trzeba by było podnieść auto.
Nie ma to jak w swoim Fordzie. O, widzicie? A ja mam tutaj taki guziczek. O, i zaraz będzie chłodno w dupcie. Dobra, dzięki wszystkim. Trzymajcie się. Kolejny zadowolony klient. Też on będzie ze wszystkim do mnie dzwonił. Wymiany olejów, wszystko, kurde. Ja nie wiem. Zadowoleni ludzie, także w ogóle dostałem taką ofertę od, od tego. Oj, żona mi zadzwoniła. Także tak jak mówiłem, to jest kuzyn tego gościa, któremu wszystkie te ciężarówki robię, bo to on mnie tak w auta pakuje. Ja mówiłem, że ja jestem bez szkoły, samouk i, i wszystkiego nie zrobię, ale no zawsze się pyta i, i pyta się, czy, czy jestem w stanie to zrobić. Zawsze mówię, że słuchaj, przyjadę, przeskanuję, zobaczę, nie? Jak będzie ten... Jak będzie coś poważnego, no to, to, to ci powiem i wtedy musisz jechać na warsztat. A jak jest coś takiego jak tutaj, no, no poradziłem sobie. Poradziłem sobie, auto jeździ, o, wydech, nie wiem, przy następnej okazji, bo tam, tam no jest głośny. To jest na pewno, na pewno jest tam wydech dziurawy, ale już, już mi się nie chciało. Jest niedziela, godzina jedenasta, dwie godziny praktycznie tu byłem. O, wystarczy. Wystarczy tej roboty. Jedziemy do domu, także dziękuję wam wszystkim. Idź, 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 Meksyk. Dziękuję wam wszystkim i do następnego razu. Mam drugi film, będzie niedługo. O, chyba. Jak skończę. Bo robię ten trailer, co był taki rozpizgany. Także trzymajcie się.